Jest czwartek, 7 dzień września. Witamy Państwa bardzo serdecznie na przedmeczowej konferencji prasowej przed rewanżowym meczem półfinałowym pomiędzy Platinum Motor Lublin a Tauron Włókniarz Częstochowa. Zanim przejdziemy do zadawania pytań naszym gościom, zobaczmy dziś wyjątkowo jeden wyścig z ostatniego spotkania w Częstochowie, w którym Jarosław Hampel przekroczył magiczną granicę 4000 punktów w Ekstralidze.
I Jarosław Hampel, ruszajmy! Ostatni wyścig pierwszego półfinału. Madsen strzela fenomenalnie, ciasno za nim. Hampel rozpędza się szerzej. Pędzi już przed Fredem Lindgrenem. Teraz wejdzie w krawężnik Hampel! Jak wchodzić do klubu 4000, to w takim stylu. Wyrzucony pod płot, ale to opanuje, ogarnie i wyjdzie na prowadzenie. Madsen teraz będzie go ścigał, bo jemu się nie podoba, kiedy w ostatnim wyścigu tak go kiwają w domu. Goni Madsen, ale musi uważać też na Lindgrena. Nie liczy się Mikkelsen, Lindgren ma ochotę szarpnąć tu jeszcze Madsena, a Jarosław Hampel pewny siebie, piękny, płynny, ale cały czas z niewielką przewagą nad wciąż szybkim Leonem Madsenem. 7, może 8 metrów przewagi Jarosława Hampela. Za moment będzie kończył trzecie okrążenie. Leon Madsen zbliża się, targnęło go jeszcze delikatnie, ale Hampel nie wygląda dzisiaj na gościa, który to odda. Leon Madsen jeszcze próbuje firmowej akcji, jakiejś długiej, prostej, jakiegoś ostatniego ataku na ostatnim łuku. Hampel go oszprycuje. Hampel w takim stylu wchodzi do klubu 4000. Chapeau bas!
Czapki z głów. Czapki z głów. Co pojechał dzisiejszego wieczora Jarosław Hampel?
Witamy serdecznie na konferencji naszych gości. Jest z nami zawodnik lubelskiego klubu Mateusz Cierniak oraz trener lubelskiej drużyny Maciej Kuciapa.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pierwsze pytanie kierujemy do Mateusza Cierniaka. Wszyscy chcą wiedzieć, jak twoje zdrowie.
Myślę, że skoro tutaj siedzę, to jest już dobrze.
Czy to znaczy, że zobaczymy cię w najbliższym spotkaniu?
Zgadza się. Będę już uczestniczył w tym nadchodzącym meczu.
Czyli rozumiem, że rehabilitacja przebiega bardzo prawidłowo i jest coraz lepiej.
Tak, no ostatnie te 2 tygodnie, co poświęciłem właśnie na przerwę. Odpuściłem wszystkie zawody, jakie w ostatnim czasie były. Właśnie chciałem poświęcić, aby w 100% przygotować się na mecze ligowe oraz też dla mnie bardzo ważne zawody, czyli finał Mistrzostw Świata Juniorów.
Czy jest trochę żal gdzieś z tyłu głowy, że musiałeś siłą rzeczy odpuścić młodzieżowe indywidualne Mistrzostwa Polski, które odbywały się na torze w Lublinie?
Trochę tak, ale już, że tak powiem, emocje opadły i nawet się już nad tym nie zastanawiam, bo jest jeszcze dużo innych zawodów, na których bardziej gdzieś tam mi zależy, więc no, musiałem przekalkulować, co jest ważniejsze, czy moje zdrowie i fakt i chęć przygotowania się do ważniejszych celów na ten sezon, czy po prostu jechać w zawodach i jeszcze sobie pogorszyć sytuację.
Dziękuję bardzo. To na tę chwilę tyle pytań do Mateusza. Pierwsze pytanie do trenera tradycyjne na naszych konferencjach o status niedzielnego meczu.
No nie ma statusu zagrożonego, więc przygotowujemy się jakby tak jak przed każdym meczem. Czeka nas jeszcze sesja treningowa jutro, więc jakby stary system wdrażamy i czekamy na mecz.
Niedawno w zawodach kontuzji doznał Kacper Grzelak, upadł na tor dosyć nieprzyjemnie. Czy Kacper weźmie udział w niedzielnym spotkaniu?
No Kacper niestety nie. Ma problem z prawym nadgarstkiem, niestety w tym meczu nie wystąpi.
Będąc jeszcze przy temacie raportu zdrowotnego, jak wygląda sytuacja Jacka Holdera?
Jack jest w awizowanym składzie, jaki się ukazał przed chwilą, więc Jack będzie z nami i będzie jechał w zawodach.
Dziś mamy czwartek, do niedzieli jeszcze kilka dni. Planujecie przez wszystkie te dni sesje treningowe?
Tak, oczywiście jutro będzie praktycznie cały zespół i będziemy się przygotowywać do niedzielnego spotkania.
Dziękuję bardzo. Wracamy do Mateusza. Mateusz, pierwszy mecz w Częstochowie, 54-36. Nikt chyba nie spodziewał się tak wysokiej wygranej w Częstochowie. To bardzo cieszy oczywiście. Powiedz mi, czy 18-punktowa zaliczka to na tyle duża zaliczka, żeby myśleć już o finale?
Na pewno można mieć już z tyłu głowy tą myśl w zupełności, bo jednak No tak w zasadzie jak w zeszłym roku w meczu finałowym odrobiliśmy 12 punktów, co już było rekordem, to jednak 18 punktów no, brzmi jeszcze lepiej. Więc myślę, że tutaj jak pojedziemy na maksimum swoich możliwości, podejdziemy całą drużyną do tego meczu, jakby poprzedniego meczu w Częstochowie nie było, to myślę, że ten finał jest jak najbardziej dla nas.
Czy ty do meczów półfinałowych, potem finałowych przygotowujesz się jakoś inaczej niż do meczów fazy zasadniczej?
Nie, jakby przez cały sezon używam tego samego systemu do przygotowań, czyli oprócz wiadomo treningów na torze i tak dalej, to różne treningi ogólnorozwojowe, bieganie, basen i różne inne, co po prostu też na co mam ochotę i co lubię robić. Więc pod tym względem wszystko jest po staremu, tak jak lubię się przygotowywać, tak jest.
Dziękuję bardzo. Trenerze, pytanie do trenera. Czy mając w głowie tą 18-punktową zaliczkę, myślicie już z Jackiem Ziółkowskim o ewentualnym meczu finałowym i z kim byście chcieli pojechać, bo nie jest oczywisty wynik rewanżu Apator Sparta.
Oczywiście przewaga jest znaczna, ale mimo wszystko jakby nie patrzymy i co dalej. No, koncentrujemy się przede wszystkim na tym meczu. Na pewno chcielibyśmy pojechać dobre spotkanie i być w tym finale, więc poczekajmy do meczu. Chcemy go objechać wszyscy cali, zdrowi i będziemy się później zastanawiać, na kogo trafimy w finale. Oby się nic nie wydarzyło i utrzymać to, co wypracowaliśmy w Częstochowie.
Ostatnie pytanie to dosyć miłe. Drugie miejsce Bartka Bańbora w Młodzieżowych Indywidualnych Mistrzostwach Polski. Czy można określić to mianem wielkiego sukcesu i Bartka, i lubelskiego klubu?
Tak uważam. No, w wieku 16 lat być wicemistrzem Polski juniorów to jest ogromny sukces, więc cieszymy się bardzo, że Bartek odniósł ten sukces i mam nadzieję, że dalej będzie się tak rozwijał.
Dziękuję bardzo. To tyle pytań do naszych gości. Powoli dobiega końca nasza przedmeczowa konferencja prasowa przed niedzielnym spotkaniem Platinum Motor Lublin kontra Tauron Włókniarz Częstochowa, które już w najbliższą niedzielę o godzinie 16:30 na Stadionie Miejskim przy Alejach Zygmuntowskich. Do zobaczenia, do usłyszenia.